Dziś zabieramy Cię na największy i najstarszy market w Sajgonie. Najlepszy koreański grill, zakupy w supermarkecie oraz jak wyglądają ulice Sajgonu po zmroku.
Hej! <laughs> Moi drodzy, to jakby ktoś mówił, że w Wietnamie nie ma bogatych ludzi. Gdyby nie było, to by nie było takich salonów. Wow. Rolls Royce.
Te moje klimaty.
Natalia mówi, że wreszcie jej klimaty. Tam pięciogwiazdkowy hotel, tutaj salon Rolls Royce'a.
Fajna aleja z palmami.
Mami, to jest najciekawsze miejsce. Chciałem ci krzyczeć, trzymaj telefon, bo takie...
Jak mnie wystraszył.
Ben Than Market, targ położony w dystrykcie numer 1 w mieście Ho Chi Minh.
We don't know, just looking.
Powierzchnia około 13 tysięcy metrów kwadratowych. Znajdziesz tutaj naprawdę wszystko. Odzież, tkaniny, obuwie, moda, rękodzieło, świeża żywność, owoce morza, kwiaty, street food. Niektóre rzeczy naprawdę zaskakują. Jest to największy i najstarszy tego typu targ w Sajgonie. Podobno jest tu prawie 2000 stoisk i 3000 sprzedawców.
No, just looking. We in a hotel we don't even have a place to make a coffee. Natalia, patrz. Taka malutka.
<laughs> Ale słodkie. A czemu takie malutkie? Dla kotka mojego.
Nie wiem.
Strefa z jedzeniem była naprawdę imponująca, a wybór skorupiaków był ogromny. Zapachy, gwar, upał. Targ ma swój specyficzny klimat i choć wielkimi fanami targowania się nie jesteśmy, to zdecydowanie warto wpaść, będąc w pobliżu.
Ale tu naganiają. Skorpion tam jest.
That's why S and Y and ginseng. Ginseng inside. Yeah.
Ta przemiła pani tłumaczy nam, że jest to pewnego rodzaju lekarstwo, które może pomóc na problemy skórne oraz na problemy trawienne.
No i moi drodzy, market za nami, masa różnych rzeczy. Pan za koszulkę, taką nawet fajną, poprosił 450 tysięcy dongów, czyli prawie 20 euro.
Poniosło go.
Także mocno trzeba się targować, ale nie wiem, żeby to się opłacało, taką koszulkę bym kupił w Holandii gdzieś tam na przecenach, jak byliśmy za 10 euro pewnie.
No. Dajcie znać, czy lubicie takie bazary, bo to nie dla...
I targować się.
No, bo to nie jest w ogóle nasza bajka.
Ja też nie lubię się targować, wolę.
A tutaj jest, wiecie, tak gorąco i każdy was zaczepia. O.
O.
<laughs> Ale marudzimy.
A wietnamski James Bond nazywa się Fifi. Idę.
Szukając wytchnienia od upału wpadliśmy do Starbucksa na kawkę. Był to pierwszy i ostatni raz, nie była to tania impreza. Za kawę zapłaciliśmy 14 zł. W jednym z biur podróży wykupiliśmy również wycieczkę na deltę Mekongu.
Zakupił pamiątkę.
Moi drodzy, mogę się wybierać na Wietkong.
Meku.
Na Mekong. Metkong? Nie, jak to się nazywa?
Kurwa, on już nie wie, gdzie on idzie.
Na bunkry jutro. Dostaliśmy menu i możemy zamawiać, jeśli dobrze zrozumiałem, oj, przez 2 godziny sobie domawiać te rzeczy. Zobacz, co tam jest w ogóle.
I tutaj nasz pierwszy koreański grill w Sajgonie. Jedzenie było naprawdę smaczne, oczywiście jak to zwykle bywa w Wietnamie, niektóre kawałki mięsa były dla nas trudne do zidentyfikowania. Niemniej jednak było to wyjątkowe doświadczenie.
Moi drodzy, nie polecam na dużego głoda, bo ja się robię coraz bardziej głodny. <laughs> Jeszcze pałeczkami. Samemu trzeba sobie ugrillować, pokroić i zjeść pałeczkami.
Mniam, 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 mniam.
I patrzcie na ten widok za oknem. Cały ten Sajgon po zmroku prezentował się całkiem przyzwoicie.
Jeszcze wpadliśmy w jakiś kosmetyku, Natalia potrzebuje i ja znalazłem coś, co chyba biorę. Taki suchar. A to jest, moi drodzy, supermarket, jakieś, nie wiem, 500 metrów od naszego hotelu. Dosyć spory. Natalia wypatrzyła różowe Oreo.
A patrzcie, jakie tutaj mają fajne mleko. W takich małych saszetach.
Pokaż z boku. Taki malutki woreczek z mleczkiem.
To jest cały dział z mleczkiem.
Jak dla kotka. O.
Ojo! Patrzcie, to jest czekoladowe.
Wow.
Niezłe, co?
Niezłe.
Cute.
Idziemy na owocki.
Kurde, trzeba będzie spróbować Sajgonu.
Tutaj dla Natalii wybierałem owocki, jak była chora bidulka.
Proszę, że mango nie mamy, to mango. Nie, takie owoce takie. Ale takie są bardzo duże. 104, 306.
Thank you.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine.
A da się to?
You know I'm yours, you're mine.
Nie ma pasów, co ty?
Oh mine, I'm yours, you're mine. Oh mine, oh mine, I'm yours, you're mine.
O.
Oh mine.
Udało się!
Why you keep on asking about my friend for?
Cieszysz się?
Ulice w Ho Chi Minh po zmroku tętnią życiem. Ludzie spotykają się, ucztują, jedzą, rozmawiają. Jak zawsze panuje tu bardzo pozytywny gwar i jest bardzo bezpiecznie. Daję znać.
Ain't the game running through your tempo? Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time.
No, no, no.
Zostaw lajka i komentarz, a ja już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek z naszej wietnamskiej serii. Hej!
You're mine.